Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym edycji zdjęć. Dzisiaj po tym, jak dwa razy zabrałem Was w plener, zapraszam Was do studia i zajmiemy się edycją zdjęcia w Lightroomie, a będzie to jedno ze zdjęć, które wykonałem podczas live'a, który oglądaliście, kiedy w swoich woderach robiłem zdjęcia właśnie na bardzo mocno wyschniętej Wiśle. I chciałbym Wam pokazać, jak poradzić sobie ze zdjęciami, na których mamy dość dużą rozpiętość tonalną, dość mocno kontrastową scenę, bo z tym często macie problem. Więc dzisiaj o tym, jak wykorzystać H D R-a w Lightroomie do tego, żeby właśnie uzyskać więcej rozpiętości tonalnej na zdjęciu. Zapraszam. Jak doskonale wiecie, ja lubię korzystać z różnych technik, tak przy fotografowaniu, jak i przy edycji zdjęć. I w sytuacji, kiedy mamy dosyć kontrastową scenę z dosyć ciemnymi cieniami i jasnymi światłami, warto wykorzystać w terenie przede wszystkim filtry połówkowe z twardym przejściem, z miękkim przejściem, filtry szare oczywiście. I możemy też wykorzystać filtry polaryzacyjne po to, żeby fajnie podciągnąć sobie kontrasty na przykład na zdjęciu i kontrolować odbicia. Natomiast jeżeli scena jest mocno kontrastowa, to czasami te filtry nie pomagają i wtedy warto wykorzystać bracketing, tak jak ja wykorzystałem na tym zdjęciu, które widzicie w tej chwili w Lightroomie. Scena dość mocno kontrastowa, aczkolwiek widzę, że uzyskałem tutaj jedną z ekspozycji, którą mógłbym wykorzystać do uzyskania tego zdjęcia z efektem końcowym, który mnie interesuje, ale na potrzeby tego tutoriala pokażę Wam, jak właśnie wykorzystać więcej niż jedną ekspozycję z bracketu po to, żeby uzyskać więcej rozpiętości tonalnej na naszej scenie. I teraz ta ekspozycja jest ewidentnie mocno przepalona. Jak widzicie, tutaj jest dosyć spory clipping i co więcej, jak ja ściągnę światła, to widać, że nie odzyskałem praktycznie detali. Tutaj jest gigantyczna biała plama, więc w tym miejscu nie mamy informacji. Z kolei jeżeli popatrzymy na ekspozycję na minus dwa E V, to widać, że tutaj światła zarejestrowały się bardzo ładnie, natomiast muszę sporo podciągnąć ekspozycję w kadrze, żeby odzyskać te detale w cieniach, w cieniach, co spowoduje, że oczywiście będę generował sobie szumu. Więc żeby uniknąć tych dwóch rzeczy, ja spróbuję wykonać właśnie połączenie tych ekspozycji po to, żeby uzyskać plik D N G z tak zwanym H D R-em. I żeby Nie brać tych wszystkich ekspozycji, bo tutaj ta informacja jest zgubiona, tutaj też jest zbyt mocno, zbyt mocno to światło przepalone, więc ja wykorzystam sobie te trzy ekspozycje, chociaż tak jak powiedziałem, myślę, że z tej ekspozycji na minus jeden E V jestem w stanie odzyskać wszystkie informacje, które mnie interesują. Ale tak jak powiedziałem, na potrzeby tego tutoriala zaznaczam te trzy ekspozycje na zero, minus jeden i minus dwa E V, wybieram opcję Photo Merge i następnie opcję H D R. Jak widzicie, powstaje plik H D R-owy z połączonymi trzema ekspozycjami i mam tutaj zaznaczoną opcję Auto Align. Nie chcę, żeby Lightroom proponował mi swoje ustawienia, chociaż jak widzicie możemy zobaczyć, jak one wyglądają. A może zacznijmy od takich ustawień bazowych. I następnie mamy opcję deghostingu, czyli wyeliminowania takich duszków, które często powstają na zdjęciach H D R-owych czy na panoramach, które łączymy w sytuacji, kiedy mamy jakieś ruchome elementy. I następnie mamy opcję, dzięki której możemy te nasze ekspozycje wykorzystane do bracketingu położy, połączyć w taki stosik i one będą widoczne jako jeden, jedna grafika w Lightroomie. Ja tego nie wykorzystuję. Wybieramy opcję Merge i zwróćcie uwagę, że w tej chwili Lightroom tworzy nam jeden plik D N G, czyli nic innego jak RAWa, i na tym pliku D N G będziemy dalej pracować. Ja sobie tylko włączę z powrotem ten filtr i popatrzcie, tu jest nasz plik D N G z za, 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 zaaplikowanymi, blablabla, zaaplikowanymi ustawieniami automatycznymi, które wybrał sobie Lightroom. Oczywiście wygląda to już znacznie lepiej niż chociażby ta ekspozycja na minus dwa E V, czy ekspozycja na plus jeden, czy plus dwa E V, ale po pierwsze mamy dość sporo tego błękitu. Brakuje mi kolorów, bo jeśli oglądaliście tego live'a, to widzieliście, że tam była cała paleta barw i zdecydowanie to, to były barwy cieplejsze. Plus dodatkowo widzę, że to zdjęcie jest zbyt chłodne, więc spróbujmy troszkę nad tym popracować. Po pierwsze wejdźmy w opcję Lens Correction, usuńmy aberrację chromatyczną i wprowadźmy korektę profilu obiektywu. Następnie przejdźmy do panelu Detail i tutaj ja standardowo zmniejszam sobie ostrzenie do dwudziestu i ustawiam sobie redukcję szumu również na wartość dwadzieścia. To, to są takie standardowe parametry przy R C. I tutaj to, co widzę, to po pierwsze wybiorę sobie profil kolorystyczny Adobe Landscape. To wszystko dostanie sporo ciepła, ale też, tak jak powiedziałem, to zdjęcie jest zbyt chłodne, jest zbyt niebieskie. Ja sobie na, na wszelki wypadek wyzeruję suwak Vibrance i jednocześnie mocno podniesiemy temperaturę barwową. Zwróćcie uwagę, czyli, czyli balans bieli, zwróćcie uwagę, że ona wynosi cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt kelwinów, a to dlatego, że ja zapomniałem po prostu przestawić tą temperaturę barwową, ten balans bieli i to zdjęcie jest bardzo chłodne, więc ja pójdę aż w kierunku sześciu tysięcy i zwróćcie uwagę, jak bardzo nam się ta kolorystyka zmienia. To zdjęcie dostaje dużo więcej ciepłych barw. Teraz podnieśmy sobie nasz Vibrance na jakieś dwadzieścia pięć i zobaczcie, zaczynają nam tu pewne kolory grać. I chciałbym jeszcze podciągnąć tintę, bo zwróćcie uwagę, że tu jest sporo takiego czerwono-magentowego, fajnego koloru, więc wybierzmy sobie opcję dwadzieścia trzy dla tinty. No i wszystko to zaczyna wyglądać coraz ciekawiej. Teraz ja bym chciał zgasić nieco całą ekspozycję i teraz jeszcze minimalnie podciągnę saturację, powiedzmy plus trzy jednostki wystarczy. I kolejną rzeczą, którą chciałbym zrobić, to chciałbym przejść do panelu Split Toning. W tym panelu Split Toning myślę, że odzyskam więcej ciepłego koloru w światłach i spróbuję ten ciepły kolor też, że tak powiem, wprowadzić do tej części kadru, bo tu jest dosyć chłodno. Więc wybiorę sobie przycisk Alt lub Option, jak kto woli, w zależności od tego, czy pracujecie na P C czy na Macu. I teraz popatrzcie, widzę w tej chwili wartość, jak wygląda kolorystyka tego zdjęcia przy saturacji w światłach ustawionej na sto. I ja bym chciał, żeby o właśnie mniej więcej tej magenty, tego, tej czerwieni pojawiło się w kadrze więcej. Puściłem teraz suwak Alt, czy też Option w moim przypadku. I teraz dopiero zacznie, zacznę sobie su-, su-, przesuwać suwak saturacji po to, żeby dodać trochę właśnie tej saturacji w światłach. I następnie, tak jak powiedziałem, chcę odzyskać trochę tego ciepłego koloru w cieniach, więc tutaj ponownie, e, przesunę sobie barwę bliżej, bliżej tych ciepłych, powiedzmy tutaj, o, i nieco podniesiemy, nieco podniesiemy sobie saturację. Myślę, że wartość dwadzieścia będzie wystarczająco. I teraz jeżeli popatrzycie na to zdjęcie przed i po, różnica jest dosyć spora. Natomiast chyba niekoniecznie jednak pasuje mi ten dół, więc wróćmy do naszego balansu bieli i zdejmijmy tutaj trochę tej tinty do wartości około dwadzieścia. Myślę, że to będzie troszeczkę lepsze. I nieco, o właśnie, żeby ten niebieski kolor był bardziej niebieski, czyli myślę, że pięć tysięcy pięćset kelwinów będzie tutaj lepszą wartością. I teraz y, chciałbym jeszcze zrobić rzecz następującą, mianowicie wybiorę filtr kołowy i tym filtrem kołowym y, zagramy tutaj w tej części kadru, gdzie coś się dzieje, tylko wyzerujmy ustawienia tego filtra kołowego, wybierzmy invert po to, żeby on nam działał w środku. I teraz popatrzcie, dodajmy tam jeszcze troszeczkę tego ciepłego koloru połączonego z tą tintą. I widzicie, jak to zdjęcie zaczyna mocno nam tutaj grać, może troszeczkę za dużo, więc wartość dziesięć chyba w jednym i w drugim przypadku będzie nieco lepsza. Popatrzmy, czy możemy zgasić jeszcze tak. Możemy zgasić jeszcze trochę to światło, ale jednak ekspozycję trochę podniesiemy. zero trzy E V będzie git.
Suwakiem saturacji tutaj się bawić nie będziemy. Dobrze, to to jest jedno miejsce i teraz tutaj zróbmy sobie kolejny taki filtr kołowy. Też go wyzerujmy. Ja bym chciał bardzo delikatnie wyeksponować tylko tą roślinkę. Może najpierw ustawmy sobie cienie o, w ten sposób, tylko wybierzmy inwersję. Podciągnijmy te cienie nieco i nieco świat... przepraszam, światła, oczywiście nie ekspozycję. Tam jest tych świateł trochę, wbrew pozorom, i jeżeli to w ten sposób zrobimy, popatrzcie, to teraz to nasze zdjęcie przed i po, no wygląda zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. To, co bym chciał jeszcze zrobić, to dodać tutaj w górnej części kadru filtr gradientowy. Wyzerujmy go i nieco przygasimy jeszcze te światła, żeby zamknąć trochę ten kadr, minimalnie ekspozycję, ale jeszcze dodamy, jeszcze dodamy troszkę tej tinty i trochę tego ciepłego koloru. Tutaj od samej góry tego kadru i podobną rzecz zrobimy w dole kadru, czyli wyzerujmy to sobie, rozjaśnijmy nieco ten dół, ale naprawdę delikatnie i tutaj ponownie dodajmy tych ciepłych kolorów. osiem. Ok, to jest w porządku. Wybierzmy opcję Done. I teraz jeszcze przejdźmy do panelu H S L i popatrzmy, o właśnie, barwę żółtą przesuńmy jeszcze mocniej do pomarańczu, a barwę pomarańczową bliżej czerwieni, minimalnie. I teraz zobaczmy, co się będzie działo. Suwak saturacji mnie nie, nie interesuje, tylko suwak ekspozycji. O właśnie, przepraszam, jasności. I jasność barwy pomarańczowej i czerwonej, a może magentowej, o właśnie tutaj. Magentowej minimalnie w dół. Zwróćcie też uwagę, że nie, żeby nie powstawały artefakty. Natomiast tej pomarańczowej, widzicie, gasić jej nie chcemy, bo tu powstają takie brzydkie rzeczy, więc ja bym chciał ją minimalnie podnieść, minimalnie rozjaśnić po to, żeby tam się, szczególnie w tej części kadru, żeby się działo naprawdę przyjemnie. Nigdzie nie klipujemy, mam wrażenie, dokładnie, więc wszystko wygląda jak najlepiej. I teraz jedyną rzeczą, którą jeszcze, wydaje mi się, chciałbym zrobić, to jest minimalne kadrowanie tego zdjęcia, ale o ile szesnaście na dziewięć byłoby w tym przypadku bardzo fajne, to chciałbym sprawdzić, ja wybiorę sobie as shot ponownie, chciałbym sprawdzić szesnaście na dziesięć, czyli taki nietypowy kadr. No i on wygląda dosyć przyjemnie, ale myślę, że jednak tego dołu jest troszeczkę za dużo, więc wróćmy do oryginału i szesnaście na dziewięć sądzę, że będzie, będzie wyglądał fajnie. Ok, popatrzcie, przy takim kadrowaniu, mając tą naszą roślinkę tutaj w tym miejscu, ładny horyzont mniej więcej w jednej trzeciej kadru. No i to, co widać na tym zdjęciu, To zdecydowanie odjechaliśmy od tych chłodnych kolorów i zwróćcie uwagę, jak wiele detali udało nam się odzyskać. Gdybyście chcieli, możemy się pobawić z usuwaniem takich drobiazgów. Do tego możemy wykorzystać Spot Healing Brush i popatrzcie tutaj, za pomocą tego Spot Healing Brusha usunąć te drobiazgi. Te rzeczy już pewnie lepiej by było usuwać w Photoshopie, byłoby to bardziej efektywne i mniej e, pracochłonne niż w Lightroomie, ale z drugiej strony możemy troszkę takich faktur dostawić, bo na tym się dość fajnie odbija e, światło. No i cóż, i to mniej więcej tyle, moi drodzy, więc zobaczcie, od zdjęcia, które wyglądało w ten sposób, przeszliśmy do zdjęcia, które wygląda w ten sposób. Diametralna różnica i według mnie, dzięki temu, że wykorzystaliśmy tą opcję H D R-u w Lightroomie, e, mogliśmy dość fajnie operować na tych e, dużych rozpiętościach tonalnych i uzyskać bardzo, bardzo fajny taki e, ciepły klimat zachodzącego słońca. Tyle na dzisiaj. Wkrótce, słuchajcie, pojawi się nasz pierwszy e-book, który będzie dostępny for free, darmowo dla tych wszystkich, którzy zapiszą się do naszego newslettera, więc jeśli jeszcze się nie zapisaliście, tutaj pod spodem w filmiku macie, w opisie do filmiku macie informację o tym, gdzie się zapisać, tam możecie sobie kliknąć link. I tyle na dzisiaj. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zasubskrybujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, na razie.